Siema, Akasz. O nie, znowu ten Hindus. Zawsze staram się go unikać, a i tak na niego trafiam.
Sebastian, jak dobrze cię widzieć. Wiesz, zrobiłem nowe curry, tak ostre, że mama w Indiach by mi pozazdrościła. Wpadnij w jakiś dzień, zawsze cię zapraszam, ale nigdy nie masz czasu. O nie, zaś ten przygłup spod dziewiątki. Gdzie on się ubiera? Chłop ma 31 lat, a ubiera się jak pięciolatek.
Z miłą chęcią bym wpadł, bo na pewno robisz pyszne jedzenie, ale mam mnóstwo pracy. Nie przychodzę, bo jak otwierasz drzwi, to tak wali tym curry na klatce schodowej, że aż szczury uciekają z piwnicy.
Tak się składa, że dzisiaj mam je ze sobą. Moje najnowsze dzieło sztuki. A nie to co wasze schabowe, które ciągle o innych jem. Proszę bardzo, jeszcze gorące. Ty to pewnie nie masz pojęcia o gotowaniu. Wyglądasz, jakbyś codziennie jadał fast foody. Jeszcze trochę i ta czupryna ci wypadnie.
Nie, nie, dzięki, Akasz. Wiesz co, ja w sumie przed chwilą jadłem i bardzo się śpieszę, więc może innym razem. To, co ty masz w pojemniku, to wygląda jak jakaś karma dla psa, która leżała przez tydzień na słońcu.